Szanowni Państwo, wszyscy obecni dostojni goście, przeżyjmy wspólnie błogosławieństwo tablicy pamiątkowej ku czci tych wszystkich, którzy walczyli w obronie krzyża. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Pan z wami. Panie Boże, Ty chcesz, abyśmy wspominali męstwo i odwagę uczestników strajku w obronie krzyży. Pobłogosław tę tablicę, która upamiętnia ofiarę ich życia. Niech słowa wyryte w kamieniu trwalą w pamięci ich bohaterstwo, a w przyszłości przypominają pokoleniom Polaków o cenie miłości Boga i Ojczyzny. Prosimy Cię o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Proszę wyczytane osoby o odsłonięcie tablicy pamiątkowej. Biskup kielecki Jan Piotrowski, starosta włoszczowski pan Dariusz Czechowski, wizytator kurator pani Mariola Koza, przewodniczący samorządu uczniowskiego Igor Romanowski. Zapraszam.
Dobrze Państwo, to ja poświęciłem. Nie, proszę, niech osoby, które... Bardzo proszę, tak. Podejdźmy bliżej. Podejdźmy bliżej. Podejdźmy bliżej. Ja pójdę. Niech ktoś z Was potem dokonuje. No i pani proszę powinna iść. Tak, ale...
Niech pan idzie, tak.
Dziękujemy szanownemu Państwu. Zapraszam delegację do składania okolicznościowych wiązanek. Kwiaty pod tablicą składają strajkujący, organizatorzy uroczystości oraz